No siema. Jak widzicie, jestem na super płaskim świecie w Minecraft. A co to oznacza? Dzisiaj robimy survival na płaskim świecie. Właśnie w Minecraft. Mam też wioskę, która mi się naprawdę przyda, no bo na tym świecie to wioski to po prostu, one są tak częste, że to jest jakaś masakra w ogóle. No i mam taki challenge, że muszę po prostu dostać się do Netheru. W tym oto świecie. O tyle jest problem, że jak kliknę sobie F3, to jak widzicie, jestem na czwartym poziomie. Nie wiem, czy to wiecie, gdzie jest tutaj poziom w Minecrafcie, ale jak wiecie, to fajnie. Jestem tutaj na czwartym poziomie. Więc tak jak się tutaj podkopię, pan zobaczcie, cyk, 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 no tutaj już jest bedrock. No i bedrocka już nie zniszczę. Więc nie mam tutaj jak w ogóle wykopać diamentów, więc to jest ogólnie to lipa. Ale zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał. No bo tak miło mi w sumie będzie, jak zasubskrybujecie i dacie łapkę w górę. No naprawdę będzie mi bardzo miło. I w ogóle tutaj drzewa to są tylko w wioskach. Więc idziemy sobie ściąć właśnie to drzewko i potem zabić golema, żeby dostać żelazo. No i też jak tutaj na przykład mogę dostać lawę albo wodę, bo z tego również mogę sobie zrobić obsydian. To lawę mogę tutaj znaleźć tylko u kowala, wodę no ze studni, no ale to co mi ta jakby woda da? No nic ona mi nie da. Nie spadnę stąd z żadnej wysokości, więc też ta woda mi nie pomoże. Więc z tego żelaza mogę sobie zrobić już narzędzia od razu. Więc robimy sobie teraz crafting, robimy sobie pyk, kill off. Dobra, kilofik zrobiony. Lecimy teraz sobie stąd wykopać kamień na... O! Tutaj skrzynkę, proszę bardzo, mamy. O, w której jest chlebek i jabłuszka. To całkiem fajnie, że takie coś dostałem. To mi się podoba, tak szczerze. Bardzo mi się to podoba. No więc okej. A my lecimy tworzyć cuda, czyli siekierę. No bo po co mi w sumie teraz kilof? Tak szczerze, to niepotrzebne mi do niczego, więc dobra. Cyk, przygotuję sobie to. I pyk, ale mu kryta zadałem, dobra. No chodź tu, golem. Czemu mnie nie bije? A, nie bije, bo mam peaceful, więc dobra, zmieniamy sobie. Ty teraz mnie będziesz gonił? O, goni mnie teraz, więc pyk, pyk, pyk. I lecimy atakować go. Cyk, cyk, cyk. Żeby mu same kryty zadawać, przydało się, więc pyk, pyk, pyk. No i zabity, bardzo szybko mi to poszło, super. Ile żelaza dostałem? 5, ale dużo. Więc z tego żelaza teraz zrobię sobie cyk, kilof i co mogę sobie jeszcze zrobić? Mieczyk sobie zrobię, no bo tylko miecz mogę sobie też zrobić. No więc okej.
Zrobię sobie jeszcze łopatę, nie wiem po co, ale zrobię, bo mnie stać. Tylko tyle powiem. No więc co, no mam podstawowe rzeczy. Więc teraz tylko wyjdę z tej wioski albo znajdę kowala, no i tyle jakby, no. Dobra, ale chyba tutaj kowala raczej nie znajdę. W ogóle to jest taki duży domek, w którym są dwa łóżka, ale nie ma żadnej skrzynki, więc to jest bez sensu, tak szczerze. Ale dobra, lecimy. Też w ogóle na tym świecie są slajmy, które mi tak będą przeszkadzać, bo one mi tyle serduszek zadają. To jest naprawdę mega masakra. W ogóle też nie wiem, skąd ja mam... Ej, tak szczerze, skąd ja mogę dorwać tutaj gravel? Skąd? Przecież jak tu gravela nigdzie nie znajdę. Jak ja mam sobie stąd jakby dostać gravel? Sorka... O Jezus Maria, już chciałem do was powiedzieć sorka, ale chory jestem, troszkę chory jestem, ale... No ale mnie tutaj slime. Dobra, uciekam, uciekam, uciekam. Jest! Udało mi się, uciekłem od tego slime'a. Więc super, fajnie, dobra. Więc teraz na tym super płaskim świecie znajdziemy tylko wioskę, no i tak jakby, no tyle. Tyle, tym jakby z tego, dobra, zrobię sobie jakieś bloki, bo po co mi to? Więc dobra. Pyk, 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 zrobię sobie slime. Czemu slime bloków nie można? A, bo slime bloki robi się z 9 tych, a myślałem, że z 4. Dobra, gdzie jest tutaj jakaś wioska kolejna? Przydałaby mi się wioska, tak szczerze, więc zjem sobie teraz jabłuszko. Niam, niam, niam. Lecimy wioski szukać. No już troszeczkę biegnę i żadnej wioski nie mogę znaleźć. A przecież na super płaskim świecie częstotliwość na znalezienie wiosek jest ogromna. Więc ja trochę tego nie rozumiem. Jak tutaj w ogóle wioski nie mogę znaleźć żadnej? To jest bez sensu. A właśnie, nie powiedziałem, że jeszcze u Kowala mogę właśnie znaleźć obsydian, dzięki któremu mogę ten portal zrobić, ale to nie wiem, jakie trzeba mieć szczęście, żeby na przykład w każdej wiosce dorwać kowala. To ja tego nie wiem, albo na przykład dwóch kowali, bo da się dwóch kowali znaleźć w wiosce. No ale to wioskę jeszcze trzeba znaleźć. Gdzie ta wioska tutaj może być? No. Gdzie jest wioska? No halo, wioska. Proszę mi dać wioskę, bo widzowie się już mi tutaj nudzą. A wioskę trzeba mi dać. No naprawdę, trzeba dać wioskę. O, no i dali, bardzo super. To widzimy się już w niej. No dobra, no i jesteśmy. I teraz co? Kowal tu będzie, czy kowala nie będzie? No nie ma kowala, bo dlaczego po prostu? Wejdę sobie do tego domku. O, siema, łuczarz, co masz mi do sprzedania? O, całkiem fajnie w sumie, ale to po co mi takie coś? <gasps> Flint! Flint mogę kupić, ale... Nie, nie mogę kupić flinta, bo muszę mieć gravel. Naprawdę, co to za oferta jakby miała być? No nie podobają mi się takie oferty. Ale dobra, widzę, że tutaj chyba znowu nie ma kowala. Więc to jest jakaś udręka, że tu kowala nie ma. Ale mamy golema, dzięki któremu możemy sobie znowu coś tam zrobić, nie? Więc bierzemy sobie ten pik. Kurde, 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 kurde. Dobra, jest, mamy to. Pyk, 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 pyk. No a ty co robisz, slime? Ja tej strony.
Pyk, pyk, pyk. No ja muszę zabić slajma i golema, no to całkiem nieźle, dobra. Ty zabity, slime zabity. No nie, jeszcze przecież one się ten robią tak. Chodź tu. Slime, dobra, dziękuję. <laughs> Ktoś się przez was przestraszył, czy nie? <laughs> Chyba nie, za bardzo. Dobra, ile mam żelaza? Tym razem tylko 3 mi dało. No ale dobra, no zbiorę sobie ten szlam. Nie wiem, po co zbiorę. Dobra, to jest kolejny dom, w którym będzie skrzynka. Więc poproszę mi ją tutaj dać. I co w niej będzie? Szmaragdy i jedzonko. No dobra, to całkiem spoko. Tylko mi by się naprawdę przydał kowal. No u kowala to będą takie super rzeczy. Masakra jakaś kot. Nie no, kota nie szturch, nie można kotków zabijać. No więc co, widzowie? No i znowu będziemy wioski szukać, prawda? No bo po co mi to? Tylko wioska mi tutaj może dać coś. Stawiam sobie te żelazo na zrobienie jakiejś zbrojki, żeby też te slimy mnie tylko nie zabiły. Proszę was, ja tak nie mogę dopuścić do tego, żeby mnie te slimy zabiły, naprawdę. Bo tak to będzie strasznie słabe, jak mnie te slimy zabiją. Uuu, dobra. Spadaj, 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 slime, spadaj. Ugh. Dobra, więc pyk, pyk, dobra. Ale to zrobiłem mega. <laughs> Dobra. To my tutaj sobie lecimy, lecimy. I co to? Znowu tu się slajmy pojawiają wszędzie w ogóle. Bo jak ktoś mi wyjaśni, dlaczego na super płaskim świecie są slajmy. To tego nie wiem, ale dobra. Sobie zrobię tutaj trochę szybsze poruszanie się. Pyk, pyk. Dziękuję. Nie wiem sobie tak szczerze, po co mi to drewno, jak tutaj mam już wszystko, ale dobra. Może ono po coś jest jednak, więc... <laughs> Więc dobra. Proszę mi dać kolejną wioskę, nie ciebie slajmie jeden, tylko proszę mi dać wioskę. Dobra, zwiększ sobie troszeczkę czanki, żeby tą wioskę szybciej znaleźć. Dobra, dam sobie do 10. Dobra. Teraz poproszę o wioskę. No, nie ciebie, slime, już mówiłem, że nie ciebie chcę znaleźć. Jest! Mamy kolejną wioskę. Więc tak jak znowu widzimy się już w niej. No dobra, tylko pytanie, czy tutaj teraz będzie kowal? Mam nadzieję, więcej chleba, fajnie, i troszeczkę emeraldów. O, książka! Może będę mógł kupić u kolejnego villagera jakąś książkę fajną, ale to sobie po co mi to? Dobra, tu jest golem, więc proszę go zaatakować. Tylko bloki. Nie mam bloków! Nie mam bloków, nie mam bloków, nie mam bloków. Ratunku, ratunku. Nie mam bloków. Golem. No a ja? No ja?
Dobra, mam. Pyk. Pyk, cyk. Dobra, jestem. Udało mi się. Zrobiłem to. Zrobiłem to. Zrobiłem. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Dobra. Golem zabity. Superancko. Jeden dał żelaza? Tym razem dał mi, a też 3 mi dał. No więc dobra, z tego żelaza mogę sobie, nie wiem, czapeczkę na przykład zrobić. Dziękuję. Nie wiem sobie po co ją zrobiłem, ale dobra, spoko. Ona zawsze mi tam troszeczkę da. Więc okej, teraz pytanie, czy to jest gdzieś kowal? Kowal by mi się przydał. Nie no, kowala nie ma, bo oczywiście dlaczego? Po co w ogóle kowal mi tutaj naprawdę? Ja naprawdę nie wiem, po co mi kowal? Po co mi kowal tutaj w wiosce, no? Jezus, no dajcie w końcu. A, wam też nie powiedziałem, że tutaj, na tym super płaskim świecie, to tyle mobów się pojawia, że naprawdę są mega problemy z tymi mobami, jeżeli chodzi o to, więc one mogą mnie bardzo szybko zabić. Bo też mam tylko hełm. Więc... Dobra, jest. Zabity kotek. Ruda kicia. No, ruda kicia uciekła do wioski. Dobra, slime zabity. No i co, no my kolejnej wioski trzeba znaleźć, nie? Endermany się tu pojawiły. No to co mnie to za endermany? W sumie to nie wiem co, więc ich nie zabijam, bo one mnie zaraz szybko zabiją, więc co no. A mogłem sobie łóżko zabrać, bo mógł sobie dzień zrobić. A głupi ja, dobra. Jakoś to ujdzie, uda nam się. Dobra. No to co no? Bo zostało mi tylko i wyłącznie kolejnej wioski szukać, no bo po co mi to? Bo po co mi szukać jakby cokolwiek innego, więc... Więc no w ogóle tutaj właśnie ta częstotliwość u mnie, znaczy częstotliwość, szczęście w ogóle tutaj, jeżeli chodzi o mnie, no to nie ma go jakoś mega dużo. No bo też kowala żadnego jeszcze nie znalazłem w wiosce, więc mam nadzieję, że... Te zombiaki już do mnie idą, one widzą mnie z takiego daleka, że naprawdę. Co to ma być w ogóle, te zombiaki? O kurde. Dobra. Jest, kolejna wioska, mamy ją. Więc trzeci raz widzimy się już w niej. No jak w tej wiosce kowala nie będzie, to ja mam chyba jakiegoś niefarta, jeżeli chodzi o kowale. Ale tam są pająki, więc... No nie no! Wy jesteście za blisko. Brzydoty jedne. No ała, ała, ała. Pyk, pyk. Dobra, dziękuję bardzo. Teraz już mogę spać? Dziękuję, że mogę spać. Bardzo mi się to podoba. Dobra. No to teraz co? Lutujemy domki. Tutaj nic nie ma. No dobra, no to co? Co tutaj pozostało? Dobra, golema zaraz zabijemy, tylko musimy coś tutaj znaleźć. O! Skrzynka, ale w niej nic nie ma, więc w sumie etam.
Dobra, to jest strasznie mało domków ze skrzynkami, no. O, aha, tutaj centralnie drzewo wyrosło. No to jak wy tutaj do domu wchodzicie? Villagerowie. To ja tego nie wiem. Dobra, wow, ile jabłek. To super, fajnie, fajnie, fajnie. 17 jabłek mamy. No tak szczerze spoko. Dobra. Coś czuję, że chyba dzisiejszy challenge mi się nie uda. Bo jakby tutaj nie mam ani jeszcze żadnego kowala, ani nic. Więc dobra, poproszę teraz o bloki. Gdzie mam swoje bloki? Tu mam! A! O! No nie mam trzeciego! Szybko, szybko. Teraz pyk, pyk, pyk. Dobra, no wy... No te duże slajmy! One mnie dosięgają. Jezus, no te duże, brzydkie slajmy! Nie, no nie mogę umrzeć. Uff, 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 uff. Uff. Dobra. Okej. Pyk, pyk, pyk. Zabijamy, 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 zabijamy. Pyk, zabijamy je. Pająka też zabijamy. Ała, ale mi mało zostawił serce. Dobra, dobrze, mam czym uleczyć. Cyk, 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 cyk. Dobra. No kurde, łopata moja, dobra. Cyk, mam łopatę, dlaczego ja łopatą nie kopię tych trzech bloków? Dobra. No kurde, no! No nie, no, sorki za krzyki, ale myślałem, że mnie nie dotknie ten golem, że dam radę uciec. Ale ewidentnie chyba coś mi się nie udało, więc co no widzowie? <laughs> Co widzowie? Ja będę kończyć ten odcinek, po prostu tak, wiem, jestem noobem w Minecrafta i tyle. To cześć, pa pa. <laughs>